Dzień dobry, ja nazywam się Anna Drwięka, obok mnie jest Wojciech Krajewski, jesteśmy założycielami Hydropolis. Znajdujemy się dzisiaj, 23 maja w Krakowie, w naszym Centrum Badań i Rozwoju. Bardzo chętnie pokażemy Państwu, nad czym teraz pracujemy.
Jak Państwo się słusznie domyślają, dookoła nas rośnie bazylia. Gdybyśmy się spotkali tutaj w listopadzie albo w październiku, mogłoby to na Państwu robić jeszcze większe wrażenie, gdyż w takich pomieszczeniach jak te jesteśmy w stanie odwzorować każdy idealny dzień dla każdej rośliny. Jest to dużo bardziej skomplikowane niż na pierwszy rzut oka mogłoby się zdawać.
Uprawę prowadzimy, jak sama nazwa wskazuje, wertykalnie, na różnych konstrukcjach mocujących. Mogą być to tego rodzaju wózki, które Państwo tutaj widzą za nami. Mogą to być półki wielopiętrowe, nawet do 10 pięter półki ustawione jedna nad drugą. Wszystko oczywiście jest w zamkniętych kubatorach, całkowicie izolowanych. Co to nam daje? Przede wszystkim wspomniana wcześniej całoroczność, absolutna izolacja od środowiska zewnętrznego powoduje brak konieczności używania środków ochrony roślin, brak pestycydów, fungicydów, herbicydów. Nie musimy tego używać, ponieważ jesteśmy izolowani. Ma to swoje oczywiście zalety, ma to swoje również wady. Konieczność utrzymania higieny na takiej uprawie jest dosyć wysoka.
W zamian za to mamy produkt wysokiej jakości, jeśli chodzi o zawartość karotenoidów, niską zawartość azotanów, brak środków tych, które są konieczne w tradycyjnej uprawie po to, żeby powstrzymać rozwój szkodników czy chorób przenoszonych, czy to wodami gruntowymi, czy glebą, czy z powietrzem. Przy czym równocześnie to nie są wyhukane rośliny z laboratorium. Cały temat fizjologii i stresowania roślin jest mocno eksploatowany po to, żeby roślina miała symulowanie zarówno wiatru, jak i dotyku, tak żeby komórki na łodygach i liściach nadbudowywały się w taki sposób, żeby roślina nie była wiotka. Mimo że jest to izolowana kubatura, izolowana uprawa, jesteśmy w stanie tutaj odwzorować tą roślinę w taki sposób, jak rosłaby w naturalnych warunkach, przy czym wyciągamy zagrożenia, że tak powiem, poza jej uprawę, tak żeby rosła bezpiecznie.
Co można uprawiać w uprawach wertykalnych? W gruncie rzeczy prawie wszystko, ale tutaj duża gwiazdka, nie wszystko jest opłacalne. To, nad czym my pracujemy i nad czym możemy z całą pewnością, z całym przekonaniem powiedzieć, że rośnie i że jest opłacalne, To niskie rośliny zielone, takie jak sałaty, bazylie oraz również owocujące, takie jak truskawki. Nad truskawkami pracujemy już od jakiegoś czasu. W tym momencie jesteśmy na etapie badania wzrostu truskawek w kontrolowanych warunkach, jeszcze bez zapylenia przez owady. Zapylenie przez owady to spore wyzwanie, które będzie przed całym naszym działem badań i rozwoju przez kolejne prawdopodobnie półtorej roku. Mam nadzieję, że pokażemy za niedługo Państwu również, jak mogą rosnąć truskawki w takich kontrolowanych warunkach.
Punktem wyjścia przy projektowaniu jest ustalenie z klientem, inwestorem, jaki gatunek chce uprawiać, jak chce go zbierać i w jakim celu. Każdą roślinę można uprawiać w taki sposób, żeby trafiała zarówno bezpośrednio do klienta końcowego, jak i poprzez sieć handlową, jak i do przetwórstwa, czy do gastronomii. Ta sama roślina będzie trochę inaczej zbierana, trochę inaczej pakowana i w trochę innych warunkach przechowywana, zanim trafi do miejsca docelowego. Dodatkowo, by podjąć ten wątek, istotne jest ułożenie pracy ludzi, którzy przy tej uprawie będą wspomagać rozwój roślin, zarówno przy sadzeniu, jak i przy zbiorach, jak i przy niektórych elementach czyszczenia. Ma to duże znaczenie zarówno pod kątem samej organizacji pracy, jak i później siłą rzeczy przełożenia na rachunek ekonomiczny samej uprawy. By rozwiać wszelkie wątpliwości, mimo że wspomnieliśmy wcześniej, że jest to uprawa, która w głównej mierze opiera się na świetle zewnętrznym, czyli dużej ilości konsumpcji energii elektrycznej, jest ona wyjątkowo wydajna pod kątem ekonomicznym.
Bardzo chętnie możemy się podzielić takimi wyliczeniami, jeżeli chodzi o ekonomię, uzysk oraz czas zwrotu z takiej inwestycji.
Jeżeli mówimy o uprawie około 1000 m2, przyjmijmy, że ma wysokość hala 4,5 metra wysokości, to około 40% tej powierzchni przeznaczymy na obszary maszynowni, ciągi komunikacyjne, przestrzeń roboczą i magazynową. Pozostała część będzie przeznaczona stricte pod uprawę. I z takiej powierzchni w ciągu roku jesteśmy w stanie wygenerować około 55 ton materiału biologicznego, czyli rośliny, przykładowo bazylii, w ciągu roku. To, co byłoby wąskim gardłem przy wyborze takiej lokalizacji, to byłaby energia elektryczna. Dla takiej wspomnianej hali zapotrzebowanie na energię elektryczną, czyli przyłącze mocy, byłoby około 200-250 kW.
Bazylia, którą widzą Państwo na wózkach za nami, to bazylia, która ma 12 dni. Wcześniej oczywiście była w stacji rozsady przez około 12, 14 dni. Potem trafiła na wózki, gdzie spędzi do 18 dni, a potem już trafi, w przypadku akurat Centrum Badań i Rozwoju, raczej do Zoo Krakowskiego niż do konsumentów, ale w przypadku upraw u naszych klientów, czy do przetwórstwa, czy do gastronomii, czy do sieci handlowej.
Żałujemy, że kamera nie jest w stanie oddać ani smaku, ani zapachu roślin tak uprawianych, gdyż jest on dużo wyższy niż to, co Państwo spodziewają się uzyskać zarówno w sklepie, jak i nawet w ogródku. Jeżeli mamy to do czegoś przyrównać, to proszę sobie wyobrazić, że są Państwo pod koniec czerwca w Toskanii i zrywają Państwo o zachodzie słońca idealnie dojrzałą bazylię, by położyć ją na swoich pomidorach. To jest właśnie ten smak i zapach, jaki uzyskujemy w technologii upraw wertykalnych w kontrolowanych warunkach.
Mamy to również potwierdzone badaniami naukowymi, więc jesteśmy pewni, że to, co dostarczymy naszym klientom, dostarczając farmę wertykalną, a przy tym algorytm uprawowy, będzie na pewno zdrowe.
Od blisko 6 lat prowadzimy badania. Pierwsze były to stricte badania wewnętrzne, wspólnie z naszą kadrą, ale również Uniwersytetem Rolniczym, co zaowocowało opracowaniem technologii dla upraw niskich zielonych, sałat, ziół, przypraw. Od zeszłego roku rozpoczęliśmy komercjalizację tych rozwiązań przy równoczesnej pracy zarówno nad innymi gatunkami niskich zielonych, jak i roślinami owocującymi, np. truskawkami czy pomidorami. W tym momencie jesteśmy w trakcie realizacji pierwszej komercyjnej farmy uprawowej wielkoskalowej, 1000 m2 uprawy bazylii.
Jeżeli są Państwo ciekawi, jak działamy, zapraszamy do kontaktu. Chętnie dostarczymy odpowiednie materiały, żeby Państwo mogli zobaczyć, jak opłacalne i jak dobre są farmy wertykalne.